102 FM, Słupsk w centrum uwagi.
Kompleks browaru słupskiego to jeden z najciekawszych obiektów zabytkowych w Słupsku, ale też od lat niewykorzystywany do produkcji piwa czy choćby do organizowania imprez, tak jak na przykład dawne budynki stoczniowe na ulicy Elektryków w Gdańsku. To miejsce ewidentnie z potencjałem, natomiast od lat brak jest pieniędzy i pomysłu na to, co z tym obiektem zrobić. Konserwator zabytków w Słupsku nakazała zabezpieczenie budynków browaru, bo w części brakuje szyb w oknach, w części na przykład rynien, część dachów też jest po prostu dziurawa.
Do końca września będą wykonywane takie prace porządkowe, podstawowe, czyli te, które, że tak powiem, kolą w oko, czyli wypite szyby, brak rynien, rur spustowych, nieszczelności dachu, czyli takie podstawowe zadania techniczne, które pozwolą na stabilizację tych budynków. A w drugim etapie do końca przyszłego roku właściciel ma zająć się takimi konstrukcyjnymi rzeczami, czyli wzmocnieniem murów czy konstrukcji ganku, na przykład w willi, która stoi niestety pusta i nie jest wykorzystywana. A co do zagospodarowania, to my również jako urząd życzylibyśmy sobie, żeby coś się tam działo, bo nieużytkowany zabytek, że tak powiem, szybciej niszczeje niż ten użytkowany, z którego się korzysta, w którym na bieżąco robi się konserwację.